Cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z blockstarplanet, a w dzisiejszym odcinku to kolejny odcinek z parkourów od widzów na moim kanale. Dawno parkour od widzów tak zwykłego samego nie było, ale już jest, więc mam nadzieję, że się cieszycie. Na sam start zostawcie łapeczkę w górę, jak będzie 5000 łapek w górę pod tym odcinkiem, to od razu za tydzień wlatuje kolejny odcinek z parkourów od widzów, czyli waszej, myślę, że bardzo starej serii tak naprawdę, ale naprawdę mega fajnej. Oczywiście będę po prostu wybierać niki z poprzedniego odcinka z parkourów od widzów, więc jeżeli ty chcesz właśnie, jak ta na przykład ta osoba, żebym przeszedł twój parkour, to zostaw łapkę w górę pod tym odcinkiem, zasubskrybuj mój kanał, musi być szary przycisk subskrybuj, to jest bardzo ważne. No i oczywiście też bardzo, bardzo, a w sumie najważniejsze jest to, no żebyś napisał swój nick w komentarzu właśnie pod dzisiejszym odcinkiem, to jest bardzo ważne. No i w sumie możemy już przechodzić do odcinka, więc lecimy, a przy okazji odpoczniemy sobie level, bo tu chyba... A jednak nie, naprawdę, jednak brakuje mi niewiele, no ale dobra, nieważne. Truskaweczka, biedroneczka, no dobra, może być, postaram się przejść twój parkour, zobaczymy, co tam masz ciekawego. Sezon trzeci, coś tam pisałeś o sezonie trzecim, no ale ten parkour taki... No chociaż staranny jest to, muszę przyznać. No dobra, przejdziemy sobie. Dobrze, a więc zaczynajmy. Tutaj zauważyłem, że z tyłu jest żółty kluczyk w kawce. <laughs> To jest kawka, kawka, kawka. Bez kawki to dzień oczywiście stracony. Pychotka. Dokładnie tak. Lecimy do taki sezon trzeci, ale już mamy sezon czwarty, no ale już trudno. Do góry, ale ładnie, fajnie napisane, bardzo fajnie. Czy tu coś będzie jakiś kluczyk tajemniczy? Chyba kluczyka tajemniczego nie będzie. Dobra, wow, ale tu szalony parkour, no, naprawdę mega fajny. Taki oryginalny tam był pomysł. Dobra, tu mamy pineapple, koteczki, oleośki słodziutkie. Dobra, pykamy, dobrze, dobra, lecimy. Okej, czy tu coś jest? To wygląda kaktus. To wygląda kaktus i wydaje mi się, że tutaj będzie gdzieś pochowany zielony klucz i chyba mam w zupełności rację. Oj, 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 ja tu będę chyba się pół godziny męczył z tym, ale myślę, że na samym dole coś będzie. Chyba, że będzie przejście, no dobra, okej, to lepiej chyba tego skoku nie używać, znaczy tych przyspieszenia. Oj, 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 ej, co? A jednak chyba muszę, dobra, nieważne. Jednak użyję tego przyspieszenia i pych, dobra. Dobra, to było, no co? Co? Co to był? Co to był za spadek na dół? Ej, to było niesprawiedliwe. To było kompletnie niesprawiedliwe. Ej, ja nie zauważyłem tego w ogóle. Ale jestem dzbanem, ja nie wierzę, co za ciemajda ze mnie. No to jest po prostu coś niebywałego. Jeszcze raz, no Mikalo, no coś ty się... Jak ty się w ogóle zachowujesz, Mikalo, żeby aż tak słabym być, naprawdę. Teraz już pamiętam, tutaj trzeba Tutaj nie ma szukania klucza, tylko po prostu trzeba iść zejść na samiutki dół, więc to już pamiętam. I trzeba teraz z pety w ogóle i wyruszyć, tylko nie spadnąć tu, bo to jakiś po prostu też żart, nie wiem czy tu, aha, myślałem, tu może być jakiś kluczyk pochowany, ale to jest jednak taka zmyłka, żeby mnie tu właśnie tak zabić, nieładnie, tak brzydko Blockstarplanet, znaczy raczej do twórcy, autora tego parkura, powiem się tutaj tego. Dobrze, lecimy, lecimy. O, aha, teraz do góry, dobra, troszkę skomplikowany ten parkour, w sensie jest on taki bardzo pomieszany, bym powiedział, no jakby, no takich parkurów nie widzimy na co dzień, więc ja nie wiem teraz, gdzie mam przejść, jakby chyba tam, ale... Oj, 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 dobra, to jest kaszanka, naprawdę porąbany poziom, to muszę przyznać, taki na chybił trafił, hit or miss, więc kurczę, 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 ale to jest fajne, ale bym nie mógł ogarnąć, czy na pewno tam, czy na pewno tak się dobrze idzie, ale jednak jest dobrze, lecimy, naprawdę bardzo fajnie wykonany parkour, bo nie jest on jakoś taki za prosty, znaczy w sensie, no jest prosty, ale jakoś poziomy są inaczej skonstruowane niż zazwyczaj to niektórzy robią, takie bardziej pomieszane, tutaj jakieś kurcze, jakieś takie, jakieś kolorowe klocki w ogóle, w sensie wiem, że to jest o sezonie trzecim, no ale pomieszane, pomieszane, ale nie no, spoko, spoko, dobra, lecimy, ale długi w ten parkour, to jest pokotka, kotki, kuciaki, kuciaki. A jak dotrwaliście do tego momentu odcinka, piszecie kotki, kocham kotki. A jak ktoś nie kocha kotków, to niech napisze lubię kotki, dobra? Niech tak będzie. Ale też piszcie niki oczywiście, żeby potem nie było, że muszę szukać tych ników jak nie wiadomo, więc piszcie kocham kotki i swój nick. <laughs> Albo lubię kotki, zależy kto tam co woli. Ale mi się wydaje, że więcej kocham kotki oczywiście. Oj, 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 nie no to wygląda jakbym, powiedz, tu mamy czerwony portal, czyli no strony, czyli no nie ma powrotu i pewnie ten będzie prawidłowy. Tak myślałem, że to jednak to będzie, tak przeczuwałem. O! Uuu, tajemniczy, tajemnicze coś. Nie mam pojęcia, czy tu lepiej, nie, chyba, a chociaż tam coś, tam jest meta, ziomeczki, chyba dobrze idę. W sensie chyba skróciłem sobie za bardzo, ale co tam? Skrócioki i tak nie mam rekordu wszechczasów, no ale mam rekordzik dnia, to jest najważniejsze. Lecimy na kolejny parkour. A niech będzie Zuzek, przejść neon parkour, no dobrze, już się robi. Zobaczymy, jaki masz tam ciekawy neon parkour. Chyba że jakiś inny zobaczymy. No dobra, może jak neon parkour powiedziała, no to no widać, oj, postarałaś się, więc lecimy. I chyba mamy dosyć ciężki parkour, nie oszukujmy się, bo tam było dużo Tesli i dziwnych takich zamieszań, więc możliwe, że tu, o nie, tu jest, nie, tu jest jakiś portal, a to sugeruje oczywiście, no zgadnijcie co, no sugeruje to oczywiście to, że no będzie problem, bo będzie zgadywanko portali i jak źle trafię, to będzie wam bryło. I czy to tu, Zero, co? O co tu chodzi? Nie rozumiem, o co tu chodzi. Dobrze, chyba dobrze, jak lecę tutaj. Okej. O nie! Nie, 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 nie. Mam jakieś dziwne lagi, kurcze pieczone. Ej, nie wiem, czy wy to też tak czujecie, ale ja mam takie dziwne lagi, kurcze pieczone. Internet, proszę się uspokoić, bo tak jakoś ta Blockstar za szybko chodzi w ogóle, tak wiecie, ma takie napady agresji, że tak się rozpędza. Dobra, pogłaszczemy. Ziemia, ziemia, <clears throat> aha, ziemiste te <laughs> zwierzaki. Lewy, prawy. Ja oczywiście osobiście wolę lewą stronę, więc lewa strona. Wow, dobrze, dobrze, dobrze. Jak pamiętacie, lewa strona to jest moja strona, więc proszę lewe, lewe portale, nie prawe, lewe, lewe są super. Jakby ktoś tamtego, bo ja lubię lewą. No, ty sobie chyba, że kpisz ze mnie, no, kpisz, no. Jezu, tak dużo fajny, taki fajny parkour, ale nie wiem, gdzie jest kluczyk, no kurczę. Nie mam pojęcia, sorry, nie chce mi się szukać. Maja głos 2 ty, nie wiem, czy to chodzi o TikToka, czy to jest twoja nazwa, nie wiem, sprawdzimy i się przekonamy. Chyba jednak poprawna nazwa, więc szukamy jakiegoś parkura bez artefaktów. Jakie artefakty, ludziska? Prefabrykaty, ludzie. Jakie artefakty? Co wam się pomyliło? No ja nie wiem. Mój pierwszy świat. Niech będzie. Niech będzie, bo nie widzę czegoś lepszego. Dobra, lecimy. Ten parkour miał ocenę chyba łatwą, więc no nie będzie za zbytnio trudne, no nie oszukujmy się. O, zamieszanie, kurczę, zamieszanie klocek, kozaczek, no chociaż go ominąłem. O, jakiś diamencik, duży. Pączki, o, zapraszam na serwer Pączki Mikalo, macie link w opisie. Chyba drugi link w opisie, w sensie pierwszy link, ale druga linijka opisu, zapraszam, zapraszam. Meta, 20 sekund, prosty rekordzik dnia, dziękuję, dziękuję. I lecimy, niech będzie Hello Kitty, czemu by nie Hello, Hello Kitty. I co tu by przejść? Ma jakiś purple parkour, czy jest ciekawy? Dziwny, nie widzę nic, bo jest tu mgła różowa, czy fioletowa znaczy się, więc może być nieciekawie. No ale chociaż zawsze coś. O, Sonia, co mi dasz? Ziemia, no znowu ziemia. Co wy macie zwierzaki z tą ziemią? Naprawdę, ja nie wiem. Wy jesteście jakiś zafascynowani tą ziemią. Dobra, czy to coś jest? Nic z tyłu chyba nie ma, więc możemy iść na luzaku, mam takie wrażenie. No chyba, że znowu gdzieś jakiś kluczek ominę. Jak to ja. Ojojoj, o kurczę, dobra, ciekawy parkour. O kurczę, jakie radioaktywne skoczki. Pęk, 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 pęk. No prościutko. Och, no. Najgorszy wybór. Czy mogę to ominąć? Nie mogę. Zgaduję, że to będzie ten wybór. No i dupa, nie zgadłem. Czy może teraz zgadnę? Myślę, że odpowiedź to będzie... Ja cię kręcę.
Jaki patałak ze mnie, no w ogóle, co to ma znaczyć, Mikalo? Aha, tu się da skrócić, dobra, dobra, dobra. O kurcze pieczone, czy ja zrobię skróta? Czy ja tu Wow! O kurcze, to jednak to było, o kurcze. Jaki skrót ludziska, wy to widzieliście, jaki skrót walnąłem, normalnie na Oscara zasługuje. Wow, o pięknie, kryształ aktywowany. Uuu, omijam, dobrze, dobrze, pięknie, w ogóle beautiful, lecimy, pięknie. Dobra, to mamy, uważamy na skoki i siup, i siup, i siup, nie! Zginąć przed metą to jak, nie wiem. Dobra, próbujmy jeszcze raz, bo jak zginąłem to zginąłem, no. Teraz próbujmy lepiej to zrobić, bardziej na spokojnie, niż się szapać tutaj. No i pięknie, no. Wow, nawet rekord wszechczasów zdobyłem, no to jest to wynik, mi się wydaje, na pozytywnym poziomie. Lider 1000, Pawlo X, 2 tygodnie temu. Lecimy na swój parkour, po prostu. Lecimy sobie na sezon drugi parkour. Ale wy robicie te parkoury, tak naprawdę, walicie tymi parkourami, że ho, ho, ho. Czy tu będzie jakiś kluczyk, bo coś widziałem, że są klucze potrzebne, a ja ich oczywiście nie widzę, bo po co Mikalo? Po co, po co? I dobra, robimy challenge nie strać HP, bo ten parkour jest mega krótki, ale taki, żeby nie stracić HP. Okej, mam żółty, to jest rewelacja. Dobra, nie strać HP, Mikuś, dawaj, lecisz. Jak nie stracę HP, jak stracę HP, to zapraszam kogoś ze znajomych, więc piszcie niki, subskrypcja i w ogóle. Więc zobaczymy, obym nie stracił HP, oby nie. A jak ludziska, a jak nie stracę HP, to dajcie mi uśmiecha na główne konto mikalo26, co wy na to? Stawiamy się tak, bo sobie teraz zbieram właśnie uśmiechy na głównym koncie. Znaczy, no nie jest główne, bo nie używam za często, ale powiedzmy, że mikalo26, no to i nie straciłem żadnego HP, więc dajcie mi teraz uśmiecha po odcinku na konto mikalo26. Ty, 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 i tutaj klik. No i oczywiście możecie też polajkować moje najnowszego skinka. A niech będzie lamowa ja, chociaż mi się wydaje, że tą osobę już chyba przechodziłem. Przechodziłem tą osobę, dobra, przechodziłem tą osobę już chyba nie wiem kiedy, ale kiedyś, więc sorry, pomijam. Diamentowa królisia mi tu wyskoczyła. Trudne, nie dasz rady, dobra, jakiś niemożliwy parkour, niech będzie. Przyda się. Poćwiczenie przed niemożliwymi parkurami Gastera i Unknowna. Okej, lecimy, let's go! Wow! Yo! I teraz tu lecimy. Tu, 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 tu. Wow, okej, i siu, o, wow.
Dobra, jednak to nie było takie ciężkie, jak myślałem. Dam lajka, bo czemu by nie. Rekordzik nie oczywiście zdobyty. Super. X Zuziak, Diabeluniak X. Normalnie, jaki diabełek z ciebie. Bardzo słodka miniaturka parkura, więc sobie tu wejdę, dam lajka nawet i wchodzimy do diabełkowego parkura. Czemu oczki, wafel, Marian, znowu dali mi się ziemię, ale chociaż słońce teraz, coś dla odmiany, no świetnie, świetnie, jestem zachwycony po prostu tym rewelacyjnym wynikiem. Co to ma być? Aha, o, co to, ale skrót, o kurcze pieczone, ale skrót. Ale jeśli będzie tam potem klucz do wzięcia, to jestem po prostu w wielkiej kupie, <laughs> więc oby nie było klucza, bo jak będzie klucz, to się załamie po prostu, będzie załamka totalna. O, tu jest słodki króliczek, czy to to jest? Ojej, dobra, spokojnie, Mikuś, Mikuś, straciłeś 4 punkty HP, no jaki nubek z ciebie, no nieładnie, nieładnie. Teraz się postaraj tak, wiesz, nie lamić. O, co tu? Aha, dobra, tu jest szkło, dobrze. Tu jest szkło, pią, okej. Gdzie teraz? Aha, teraz tutaj, dobrze, wszystko rozumiem, wszystko pod kontrolą. Znowu ziemia zdobyta. Lecimy, dobra, lecimy. Kolejny raz ten sam fabrykat. I meta! Oj, czy Zygmunt i Zygmunt dał mi powietrze, więc dzięki kociaku. Więc wchodzę im do tej mety i rekordzik dnia oczywiście zdobyty. A ja wam dziękuję za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, wam się podobało, więc życzę wam miłego dnia, wieczoru, nocy, zależy kiedy to oglądacie. Więc do kolejnych odcinków, no i cześć!